Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale, w którym to zaprezentuję wam kolejną ciekawą modyfikację, która w przyszłości przyda nam się do produkcji czegoś innego. Dzisiaj będę chciał wam zaprezentować, to będzie dosyć szybka prezentacja, będzie to produkcja chmielu. Dokładnie produkcja chmielu z GlobalCompany. Jak widzicie, tutaj już mam jakieś browarnie dodane. Tutaj do tego Heinekena akurat właśnie potrzebny będzie chmiel. I tutaj do tej normalnej browarni już nie jest potrzebny, ale mam jeszcze jedne browarnie, które wam będę chciał w przyszłości właśnie zaprezentować. I są to tutaj Whipman, browarnia z płotem, bez płotu, do których też właśnie można sprzedawać chmiel. Dzisiaj zajmiemy się samą fabryką chmielu, farmą chmielu bardziej, o tak na takiej zasadzie to nazwijmy, bo to nie jest fabryka, to jest farma. Ja tą farmę sobie postawię, muszę pokręcić jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej ją przekręcimy. Ok, będzie coś w tym stylu, myślę, że spoko. Tak jakoś. Dobra, może być tutaj. Mam nadzieję, że... O, halo, wypuśćcie mnie, dobra. Wygląda to następująco. Nic się tutaj nie zmienia, ten chmiel, on nam nie będzie rósł w żaden sposób. Jedyne, co musimy tutaj zrobić w tej fabryce, to oczywiście dostarczyć tutaj obornik i dostarczyć tutaj wodę. Ja wam powiem szczerze, że sam dostarczać tego nie będę, z tego względu, że no bez przesady nie będę tutaj na potrzeby odcinka specjalnie przywoził, nie wiem, całej przyczepy, chyba że czekajcie, bo nie wiem, czy tutaj możemy kupić. Jak możemy tam kupić obornik, to przywieziemy ten obornik. Nie wiem, ile tam jest pojemności, chyba coś koło 50 tysięcy litrów. To sobie to przywieziemy. Zaraz, bo to się... Kurde, zgubiłem się na swojej własnej mapie. Tutaj mamy destylarnię. A, tam jest, dobra, tam jest. Sorki, moja wina. Także produkcja chmielu będzie wyglądała następująco. Można też, z tego co się orientuję, na niektórych mapach chmiel jest dodany jako normalna uprawa i można to zbierać jakimiś tam kombajnami. Pszenica, jęczmień, owies, rzepak, kiszonka, trawa, siano, słoma, nawóz, obornik. Można. To pykniemy sobie stąd obornik od razu. Normalnie mógłbym sobie na przykład z pastwisk wziąć, bo mam w pastwiskach obornik, już wam pokazuję.
Już wam pokazuję, że w pastwiskach mam też obornik. 35 tysięcy litrów i ciężarówka od razu gorzej mnie się zbiera. Co to ma być? 500 kunia? Trochę mało. Mamy tutaj obornik? Mamy obornik, widzicie? Nie kłamałem, mamy obornik. Lecimy go sobie tutaj, wyładujemy. Oczywiście można by było też wodę przywieźć w beczce, ale nie musimy tego robić, bo można kupić bezpośrednio tutaj właśnie z panelu. No i musimy wyładować. Halo! O kurde, ale śmierdzi. Dobra. Nie pamiętam właśnie ile tutaj. 25 tysięcy litrów. No to w sumie nie jakoś mega dużo. Jak chodzi o wydajność, to za chwilę też to sobie przetestujemy. Zobaczymy, ile tutaj tego chmielu. Czekajcie, bo tutaj jest chyba. Tak, tutaj mamy. No i wodę oczywiście maksimum kupimy 50 tysięcy litrów. O, tutaj mamy nawet, że 25 tysięcy tylko. No i na godzinkę. Jak sobie przelecimy na takim czasie, to ile na godzinkę nam się wyprodukowało? Dobra, czekajcie, nie tak zrobimy. Na 2 godziny. No zróbmy to na 2 godziny, bo ten czas mi się nie zatrzymał. O. Mamy 4000 i no to około 3000 litrów na godzinę nam mielibyśmy tej produkcji. Obornika nam się trochę zużyło. Lecimy troszeczkę dalej z czasem. Ile nam się tutaj... Czy na dobę nam się ileś tam wyprodukuje tego towaru? No to, że tego obornika na przykład na 24 godziny nam wystarczy. A, no ale tutaj już mamy zapełnione wszystkie triggery. Więc podejrzewam, że około 12 godzin schodzi, żeby tutaj to zapełnić. Oczywiście możemy sobie teraz podjechać naszym ciągniczkiem z przyczepą i załadować. Jak to już sobie załadujemy, to w następnym odcinku widzimy się oczywiście w Heinekenie pewnie. Także bardzo polecam subskrybować, zostawić łapkę w górę. Będziecie wtedy na bieżąco, jeżeli klikniecie również dzwoneczek. Na pewno nie przegapicie następnych odcinków. Jeżeli Wam się podobało, standardowo proszę o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie kanału, kliknijcie również w dzwoneczek. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej!